Unia Europejska. Bruksela. To tu obraduje Parlament Europejski, choć raz na jakiś czas cały ten złożony z tysięcy urzędników cygański tabor przemieszcza się do Strasburga, gdzie mieści się oficjalna siedziba tego ciała. Europarlament nie ma żadnej inicjatywy ustawodawczej. Może jedynie klepnąć lub odrzucić to, co przygotuje Komisja Europejska. Organ, który nie jest wybierany w demokratycznych, powszechnych wyborach. Zdaniem wielu Parlament Europejski pełni więc jedynie funkcję fasadową. Jest teatrem, za kulisami którego działa kilkadziesiąt tysięcy oficjalnie zarejestrowanych lobbystów wpływających na prawodawstwo mające obowiązywać we wszystkich krajach członkowskich. Oto prawo, które reguluje i dyktuje dopuszczalną krzywiznę banana, zawartość tłuszczu w jogurcie light, prawo, które mówi o tym, co mamy jeść, czym mamy się przemieszczać, a za chwilę co mamy myśleć i jak mamy wychowywać własne dzieci. Prawo, które za sprawą ideologii Zielonego Ładu wpływa na ceny energii, a więc na ceny wszystkiego, które już wkrótce sprawi, że większość Polaków nie będzie stać na kosztowny remont domu czy mieszkania, by było zeroemisyjne, nie będzie stać na nowy elektryczny samochód, bo starym nie wjadą do miasta. Prawo, które reguluje wszystkie dziedziny życia, a po wprowadzanych zmianach traktatowych sprawi, że krajowe parlamenty i rządy nie będą miały nic do powiedzenia w kwestii polityki migracyjnej, zagranicznej, zdrowotnej, edukacyjnej i każdej innej. Unia Europejska. Za jednego z jej twórców oficjalnie uważa się Altiera Spinellego, włoskiego komunisty, który w swoim manifestie z Ventotene wzywał w 1941 roku do likwidacji państw narodowych, do założenia ogólnoeuropejskiego państwa mającego być państwem socjalistycznym, który postulował zlikwidowanie własności prywatnej. Zatem to nie jest tak, że koncepcja Unii Europejskiej została zawłaszczona przez komunistów. Ta koncepcja od samego początku tak właśnie została pomyślana. A dziś system się domyka. Większość obywateli państw członkowskich, w tym Polaków, głosując za wejściem do Unii Europejskiej, nie zdawała sobie sprawy z tego, że zamiast Moskwy wybiera Brukselę czy Berlin, że odrzucając radzieckie zniewolenie podąża ku temu samemu systemowi totalitarnemu, tyle że w nowej wersji z uśmiechniętą twarzą, że podąża ku Związkowi Socjalistycznych Republik Europejskich.
Bruksela, Parlament Europejski. Po raz pierwszy byłem tu wiele lat temu na wysłuchaniu publicznym w obronie telewizji Trwam na zaproszenie Zbigniewa Ziobry. Dziś jestem na zaproszenie polskiego posła do Parlamentu Europejskiego Grzegorza Brauna, przy okazji uczestnicząc w pokazie filmu Gietrzwałd 1877 Wojna Światów. Panie pośle, pamiętam taki czas, kiedy mieliśmy głosować nad przystąpieniem do Eurokołchozu. U nas w Tarnowie było spotkanie z panem Stanisławem Michalkiewiczem, panem Januszem Korwinem-Mikke, był też nieżyjący już Władimir Bukowski, który i ostrzegali i opowiadał anegdoty takie, które dla nas były wtedy mimo wszystko szokujące, kiedy słyszeliśmy, że debatują nad dopuszczalną zawartością tłuszczu w jogurcie light.
I ostrzegali. Ostrzegali.
Myśmy wiedzieli, czym to pachnie. Nie wiedzieliśmy może do końca, że to jest projekt.
Wmówiono Polakom, wmówiono, że z tego można wyciągnąć jakąś jednak dywidendę, że można coś dla Polski. No oczywiście bardzo wielu dostrzegło szybko, że można dla siebie, ale dorabiali do tego teorię na własny i cudzy użytek, że dla Polski. No dzisiaj chyba to jest oczywiste, że to jest nie tylko jałowe długoterminowo, ale też i wrogie. Wroga organizacja Unia Europejska, Zielony Ład, Niebieski Ład, dyrektywa budynkowa, inne kamienie milowe, pakt migracyjny. No i dzisiaj po prostu triumfuje tutaj polityka podżegaczy wojennych, co też kosztuje. Zanim jeszcze Europa pójdzie na tę wojnę, chociaż już poszła na wojnę gospodarczą z Chinami na przykład, no to żeby przedłużyć konwulsję Ukrainy, Europa zadłuża swoich obywateli na kolejne pokolenia. To jest wrogie, trzeba jak najszybciej się z tego wypisać, ponieważ to jest perspektywa bankructwa, zagłady, a po drodze dezinformacji i deprawacji naszych dzieci.
No i po drodze jeszcze okazało się oczywiście, że to nie jest tak, że ten projekt Unii Europejskiej został zawłaszczony przez jakichś lewaków, tylko on od samego początku był pomyślany jako taki totalitarny twór.
Tak.
Ale mam takie pytanie.
Tak, bo właśnie no, korzenie źródła Unii Europejskiej, sowieciarze, komuniści i naziści, hitlerowcy, no oni w tym byli, tak? Altiero Spinelli z jednej, Walter Hallstein z drugiej i też no, jakieś warto z tego wyciągać wnioski.
Natomiast mam takie pytanie, bo łatwo się szermuje hasłem Polexit, czy tam jak Rafał Ziemkiewicz chce Polescape.
A jeszcze inni mówią wypierpol, tak, to też jest, mnie to bawi akurat, ciekawa wersja. No, szanowni państwo, to się i tak zawali. I chodzi o to, żeby nam się nie zawaliło na głowę.
Niedawno w Tarnowie gościł pan mecenas Kwaśniewski z zacnego Instytutu Ordo Iuris, Instytutu Kultury Prawnej. No i jego zdaniem nie jest to taka prosta sprawa. Powinniśmy się porozumieć z innymi państwami,
No tak, no też bym bardzo tego chciał. Tylko, tak, bardzo bym tego chciał, tylko że no, jednak przede wszystkim chyba trzeba wyartykułować wolę polityczną.
bo nas z czapkami przykryją.
Wolę polityczną, bo ja znam tę szkołę jazdy, wiem, że po pierwsze niektórzy ciągle sądzą, że tu się można jakoś w tym eurokołchozie urządzić. Jakoś w tym Mordorze, w tej wieży Babel, no że no, w sumie kupę stanowisk jest do wzięcia, kupę kasy do wyjęcia. Ja znam tę szkołę jazdy, tylko że cały naród do tego dopłaca. I dopłaca także zyskami utraconymi. A ile kłamstwa, ile niegodziwości po drodze, cały sanitaryzm covidowy, segregacjonizm, przymus szczepień, terroryzm covidowy, całe to sprowadzanie powszechnego niebezpieczeństwa przez wpychanie nas w wojnę ukraińską i konfliktowanie z całym światem, bo tutaj jest jasna lista wrogów. W Warszawie tego tak nie mówią, ale tu w Brukseli tak, że Rosja, Chiny, Iran i na doczepkę Korea Północna i my z nimi mamy walczyć, tak? Z jakiego powodu? No tylko z tego powodu, że obowiązuje tutaj z jednej strony socjalistyczny dogmat, no właśnie wzorem i Związku Sowieckiego, i III Rzeszy, centralizm, etatyzm, redystrybucjonizm, a z drugiej strony obowiązuje tutaj mantra demokratyczna i anglosaska polityka prozelityzmu demokratycznego na całym świecie tutaj też pokutuje. Więc znam tę szkołę jazdy, ale jednak nie przeszkadza mi to i nie powstrzymuje mnie to przed jasnym stwierdzeniem. Polska powinna wyjść z eurokołchozu, ponieważ eurokołchoz nie jest do uzgodnienia z polską niepodległością. I jak ktoś pyta o alternatywę, to taka jest właśnie alternatywa. Niepodległość, suwerenność.
Niektórzy się pytają i wyrażali do mnie taki żal, że no, straciliśmy posła Grzegorza Brauna jako wyborcy, sympatycy tutaj, po to, żeby poszedł do ciała dekoracyjnego, które tak naprawdę no w zasadzie o niczym nie decyduje, bo może tylko przyjąć lub odrzucić to, co...
Mhm. Tak, ma funkcję fasadową, dekoracyjną. Oczywiście Parlament Europejski ma służyć temu, żeby publicznie podżerować te wszystkie obłędy, które się tam lęgną w głowach nawet może nie samych komisarzy eurokołchozowych, których nikt nie wybiera, tylko ich skorumpowane przez eurokołchoz skorumpowane rządy Narodowe nominują. Tak, no to prawda. Dziękuję. To jest dla mnie komplement, że ktoś za mną tęskni, że że ktoś się miło wyraża w ten sposób o mojej mizernej egzystencji na polskiej scenie politycznej. No ale powiem tak, były bardzo różne, bardzo poważne względy przemawiające za tym, żeby komitet polityczny mojej partii, Konfederacji Korony Polskiej, w Konfederacji Wolność i Niepodległość, żeby mój komitet polityczny podjął taką decyzję o przystąpieniu moim osobiście do tej kampanii wyborczej do Eurokołchozu, jak się okazuje, z pewnym konkretnym efektem. Były przyczyny polityczne, a dziś, no, szanowni państwo, staram się tak jak mandatu na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, staram się i tego eurokołchozowego mandaciku nie marnować. Staram się, żeby on pracował, żeby pracował w polskiej sprawie. Macie z mojej strony taką gwarancję, że, co chyba jest oczywiste, no, w pewnych sprawach <laughs> nie będę negocjował. Jakich sprawach? No właśnie, wolności, godności, suwerenności, niepodległości moich rodaków w najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Jest tutaj przynajmniej o jeden fotel mniej zajęty przez ludzi, którzy chcieliby sprawować władzę nad życiem, zdrowiem, majętnością i chcieliby nam dyktować, jak mamy układać nasze życie. I to oczywiście wiosny nie czyni. I to oczywiście niczego nie zmienia z dnia na dzień, ale pozwala nam nasz sprzeciw wobec systemu, naszą antysystemowość i propolskość pozwala nam artykułować na nieco szerszym forum. Tylko tyle i aż tyle. Dobra wiadomość jest taka, że ja tutaj spotkałem więcej niż mogłem się spodziewać głosów rozsądku, zdrowego sumienia. Więcej niż bym przypuszczał, słyszę w tych debatach, co jest określeniem lekko na wyrost, no bo jak słyszymy debata, to to jest takie zobowiązujące. Wyobrażamy sobie, że jeden coś powie, drugi doda i potem z tego jakieś wnioski praktyczne. Najczęściej wnioski praktyczne są wcześniej przywiezione w teczce, co ja mówię najczęściej, zawsze. Zawsze, po prostu rezolucja jest napisana, to nie my ją piszemy. Ewentualne poprawki, skargi, wnioski to można na Berdyczów, prawda, można się poskarżyć mamie, a i tak będzie przyjęte to, co tam Komisja Europejska. Ale w toku tych tak zwanych debat jest całkiem spora międzynarodówka reakcjonistów, patriotów, normalnych ludzi, Uczciwych, takich, którzy nie chcą pod pretekstem właśnie wielkich projektów gospodarki socjalistycznej okradać bliźniego. Jest ich więcej tutaj niż mogliśmy się spodziewać. No niestety demokratyczna mniejszość, prawda? I w związku z tym rozgrywa się tutaj permanentnie taki spektakl, taki rytuał, że zabieramy głos. Ja na przykład ani dziś, ani jutro nie zabiorę głosu, bo wiecie co? Zgłosiłem się do wszystkich punktów, ale nie przyznano mi mojej ani jednej sekundy, ani jednej minuty mojego głosu mikrofonowego i tyle. I do widzenia. I pozamiatane, bo to nie ja o tym decyduję.